A więc tak, no bawimy się od godziny 15 już z pełną parą, bym powiedział. O 17 jest planowany wjazd Mikołaja. No niestety warunki pogodowe nie sprzyjają nam, jeśli chodzi o sanie, ale będzie powóz i Mikołaj przyjedzie o 17. Prezenty są przewidziane dla najmłodszych. O godzinie 19, 19:30 na zakończenie przewidziany jest pokaz fajerwerków. Jak widać, no jak już wszystko fajnie dopisuje, dużo ludzi jest, gastronomia zaopatrzona, także bawimy się.
Bo na Kuba.
To jest z pomarańczą. No, jeden.
Za gorąco.
Dzieci.
Na to, co się potem tworzy.